Grimace Shake od 2 tygodni opanowywuje Wojanowice, przez co Wojan i Palion mają niezłe problemy. Jednak jakby tego było mało, to Grimace Shake pojawił się również w wiosce Paliona, czyli oczywiście na Palionowie. Cała ta sytuacja jest bardzo podobna i poważna, ponieważ na dzień dzisiejszy zagrożone jest istnienie dwóch największych wiosek w polskim minecraftowym community. Specjalnie dla Was w dzisiejszym filmie porozmawiamy również z Palionem. Odpowie nam wszystkim na parę pytań, które z pewnością Was zaciekawią, także koniecznie oglądajcie ten odcinek do samego końca. Ja jestem Oskar z kanału Lamimy i witam Ciebie, Palion, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Oskaro!
Bardzo Wam dziękuję również za super wyniki na kanale i zachęcam, abyście pod tym filmem pobili wszelkie rekordy. Niech każdy w tym momencie da łapkę w górę i napisze komentarz o treści palionowo, a przypnę Wam serduszko. Tak jak mówiłem we wstępie, Grimace Shake rozprzestrzenił się również na Palionowie, czyli na wiosce Paliona. Wygląda on bardzo podobnie co do postaci Grimace Shake'a, którego widzimy na Wojanowicach. Jednak zdecydowanie możemy zauważyć kilka różnic, które świadczą o tym, że są to dwie różne postacie i dwa różne rodzaje Grimace Shake'ów. Kiedy się przyjrzymy na Wojanowicach, zobaczymy, że wyraz twarzy Grimace'a jest wściekły. Przypomina on bardziej złe emocje, natomiast na Palionowie jakby był bardziej uśmiechnięty. Pewnie zapytacie, okej, dobra, faktycznie tak jest, ale co to może oznaczać? Prawdopodobnie oznacza to tyle, że mamy do czynienia tak naprawdę z kilkoma rodzajami Grimace'ów i każdy z nich ma inne zamiary. I prawdopodobnie inne moce. Możemy w tym momencie wysunąć również parę wniosków. Między innymi to, że na Wojanowicach Grimace jest prawdopodobnie groźniejszy i bardziej zły niż na Palionowie. Jednak tak naprawdę tego dowiemy się niedługo, kiedy sytuacja się bardziej rozwinie. Może być również tak, że Grimace na Palionowie faktycznie jest może łatwiejszy w pokonaniu, ale sposób na pokonanie tego Grimace Shake'a będzie znacząco różnił się od sposobu do pokonania na Grimace Shake'a na Wojanowicach, ponieważ tak jak już mówiłem, prawdopodobnie Grimace na Palionowie i Grimace na Wojanowicach to tak naprawdę dwa różne rodzaje Grimace'ów i działają na nich dwa różne sposoby. Możecie również w komentarzu napisać, czy wy macie jakiś pomysł, jaki sposób może zadziałać na tego lepszego Grimace'a na Palionowie. Jestem bardzo ciekawy, także piszcie w komentarzu. Jesteście pewnie również ciekawi, jak to się w ogóle stało, że na Palionowie również pojawił się Grimace Shake. Jeśli śledzicie tą serię, to doskonale wiecie, że na Palionowie ostatnio jest bardzo popularna pewna postać, czyli oczywiście tata hejtera, czyli tata hejtera. Ma on na imię Dariusz i zachowuje się, można by powiedzieć, w sposób nieracjonalny i lekkomyślny.
Często myśli samolubnie oraz jest bardzo silny, ponieważ posiada Game Moda Creative'a. Zajął on tak naprawdę całą wioskę Palionowo i każe każdemu się dostosować do swoich rządów. Jednak dzisiaj nie o nim, bo dzisiaj mówimy o Grimace'ie. Ale jeśli chcielibyście odcinek o tacie hejtera, to dajcie znać. Więc jak to się stało, że Grimace Shake pojawi się na Palionowie? Zapytajmy o to Paliona. Moi widzowie są bardzo ciekawi, także jak to się stało, że Grimace Shake pojawił się również na Palionowie?
To tak naprawdę to wszystko wina taty hejtera. W sensie powstał McDonald's. Troszkę z mojej winy, bo go namówiłem, żeby był McDonald's, ale powstał tak i on nalegał, żeby były Grimace Shake. Ja mówiłem, żeby ich nie było totalnie. Nalegał, żeby były. Prowadził je, zamówił sobie dwa dostawczaki tych Grimace Shake'ów. Było ich po prostu za dużo, nie dało się ich opanować. Jego syn po prostu dorwał się do nich i tak to się stało, nie? Jego wina.
Jak słyszeliście, wszystko to była wina taty hejtera, który dał Grimace Shake'a swojemu synowi. On jakby nigdy nic wypił go bez zawahania i zaczęła się wtedy wielka przemiana w Grimace'a. Była ona stopniowa, podobnie jak na Wojanowicach, ale poprzez wypijanie kolejnych Grimace Shake'ów przez hejtera zmieniał się on coraz mocniej aż do dnia wczorajszego, gdy wtedy już kompletnie zmieni się w prawdziwego Grimace Shake'a. Tylko jak to teraz odczarować i odmienić? Czy istnieje jakiś sposób, który pomoże ekipie z Palionowa w walce z Grimace Haterem? Zauważyłem, że na odcinkach Paliona zaczął pojawiać się pewien tajemniczy blok, czyli Grimace Block. Nigdy wcześniej nie widziałem takiej rzeczy w Minecrafcie, ani na Wojanowicach. Więc czy jest to jakaś podpowiedź? Grimace Block wydaje się być lepki i fioletowy, jakby miał strukturę podobną do Slime Blocka albo Grimace Shake'a. Może warto spróbować go zbadać i włożyć na przykład do pieca, do craftingu albo do enchantu. Może uda się coś z niego stworzyć i ekipa z Palionowa jako pierwsza wynajdzie lek na Grimisa. Czy macie może jakiś pomysł, jak wyleczyć hejtera z choroby Grimisa? Może natrafiliście na jakiś trop, który naprowadzi was na wynalezienie leku?
Aktualnie nie, jesteśmy na razie w kropce, analizujemy, ale nie wiem, chyba w ogóle na YouTube jeszcze nie widziałem, żeby ktoś odkrył jakiś lek na niego, także nie mam pojęcia szczerze na razie, ale dążymy do tego. Mamy takiego chemika tosta, więc on w laboratorium swoim może tam coś ogarnie.
Kwestia wynalezienia leku na Grimace to tak naprawdę kwestia czasu. Jednak trzeba się zastanowić, jak odpowiednio do tego podejść. Może warto byłoby spróbować złapać Grimisa i osłabić? Aby przypominać mu stopniowo o tym, kim jest naprawdę. Podejrzewam, że kwestia Grimace musi być bardzo podobna do tej na Wojanowicach. Może i tym razem wspomnienia będą w stanie ich uratować? Moją propozycją jest to, aby tata hejtera porozmawiał szczerze z Grimisem.
Opowiedział mu historie, które kiedyś się wydarzyły po to, aby przypomniał sobie rzeczy przed swoją przemianą. Ciekawą opcją byłoby ponowne zadzwonienie do jego mamy, aby powiedzieć o zaistniałej sytuacji. Podobną akcję zorganizował Palion, kiedy to był w więzieniu razem z hejterem. Wtedy zadzwonili oni do mamy hejtera, czyli do Renaty. Może to ona by pomogła. Na pewno nie byłaby zadowolona z całego faktu, gdyby się dowiedziała, ale w ostateczności może to ona byłaby jedyną deską ratunku. Tylko co dalej? Przecież to nie jest pierwszy raz, kiedy tata hejtera robi takie złe akcje. I kto wie, co zrobi jako następne. Może nie tylko hejter zamieni się w Grimisa, a może i on sam. Jeśli udałoby wam się wyleczyć hejtera, to co zrobicie z jego tatą? Przecież nie możecie pozwolić na to, aby po raz kolejny przez niego działy się takie rzeczy na Palionowie.
Co zrobimy z jego tatą? Najgorsze, że tata... W ogóle wszystkie Grimace Shake'i są zamknięte aktualnie w bedrockowym takim jakby więzieniu, bym to nazwał, sejfie. I dostępu do tego nie ma nikt, także to jest niby bezpieczne, ale dostęp ma tata hejtera i nie mamy stuprocentowej pewności, że on z tym coś zrobi i nic z tym tak naprawdę nie możemy zrobić, tylko po prostu mu zaufać i no, nawet jak go wyleczymy, no mam nadzieję, że nie odwali mu.
Jak sami widzieliście, sytuacja na Palionowie cały czas się rozwija i jest bardzo dynamiczna. Cała ta akcja miała miejsce naprawdę bardzo niedawno, więc wszystko, co się dzieje, to tak naprawdę tylko i wyłącznie początek, więc ciężko już nam na samym początku określić nam, jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości. Jedno jest pewne, że każdy z was musi wspierać ekipę Palionowa i oglądać każdy ich film. Wejdźcie teraz proszę na odcinek każdego z nich i napiszcie: jesteśmy z wami. Na pewno zrobi im się dużo lepiej na serduszku i na pewno wam za to podziękują świetnymi materiałami. Ja również bardzo dziękuję Palionowi za wystąpienie w naszym filmie.
Dzięki!
Ja byłem Oskar z kanału Lamimy. Trzymajcie się i do następnego razu. Hejo.